Dlatego dzisiaj chcę zaproponować Rafałowi wyjście z tej swojej strefy komfortu. Chcę zaproponować mu, żeby w pewnym sensie można powiedzieć, jesteśmy, to jest oczywiste, rywalami, ale jesteśmy też ludźmi, którzy są w bardzo wielu aspektach podobnie o Polskę zatroskani. Żebyśmy zrobili sparring. Żebyśmy się obaj przygotowali do tego, co czeka nas w drugiej turze, a ludziom dali przedsmak tej drugiej tury, która, uwierzcie mi, może wyglądać tak, że zmierzą się w niej kandydaci tacy jak Rafał Trzaskowski i ja, bo on ma drugą turę prawie pewną, co doprowadzi do tego, że będziecie mieli wybór pomiędzy jednym kandydatem, który ma Polskę w sercu, i drugim, dla którego demokracja i Polska to też bardzo ważne wartości. To będzie debata, to będzie sparring, jeżeli Rafał się na to zgodzi, a mam nadzieję, że tak będzie. Osób, które tak naprawdę pozwolą wam popatrzeć na dwóch dobrych kandydatów, że pozwolą wam opowiedzieć się za kimś w tej debacie, a nie tylko przeciwko komuś, tak jak to przez bardzo wiele lat w Polsce bywało.
Polub, skomentuj, udostępnij.